Nie zacina mi w ogóle, to ja ci też sprawdzę.
Ja nie mam telefonu. Ja siedziałem przed chwilą.
To na chwilę jak będziemy w lobby, to wejdziesz i na PS-ie w wyszukiwarce, ok?
A dobra, czekaj.
Zrobimy imprezę w ogóle, żeby nas nie przerywało w ogóle w gadaniu.
Nie, to jest inny ekran wtedy.
No tam, mniejszy, musisz widzieć ile osób i ten... Wiadomości.
Dobra, czekaj.
Beka, <laughs> ej, beka, że ja streamuję, ja mam 100, no 100 pingu takie.
Dobra, dawaj leniwa. Ja nawet nie wiem, bo mi się tego nie chce włączyć. Nigdy. Dodałem jeszcze tytuł gram, bo lubię i tyle. I mamy chyba jednego typa. Bo widziałem, jak leciał koło mnie. A, lecą.
Na statek lecimy czy do miasta?
Mhm.
Na statek, okej.
Co? Ja.
Appreciate it, bro, tutaj nic nie ma.
No, od razu lepiej mi się gra, jak czułość sobie zwiększyłem.
Kurczę, kombat fioletowy mi wleciał, jestem w szoku.
Very nice.
Chcesz pompę taktyczną zieloną?
Ta, przygarnę. Tak, tak, tak.
W lobby każdy sobie, zobaczymy sobie nawzajem jak coś, nie? Sorry, misklik jak coś.
Jo. A nawet nie słyszałem. A gdzie masz tą pompę?
Przy sobie. Już idę ci dać.
Dobra.
Już spadam na niższy pokład.
Gdzie te typy leciały? Na domki tam? Czy jak?
Dobra, jestem tu niżej. U ciebie, na dole.
Tak.
Zejdź niżej i leży już.
Uuu. Cała. Znaczy ten, start.
To nieźle.
Tak, sobie. Okej. Dobra, jest ona tu jest, dobra, widzę. Ej, chodź tu. Chodź tu.
Już, czekaj.
Ej.
No. O, dzięki.
To jedna osoba jest u mnie.
U mnie nikogo.
Dobra, dobra.
<laughs> Jestem biedniejszy.
Jezus, Paweł Burczyk.
Paweł Bucik.
Nie no, beka pyta.
Serio, Paweł.
Nie no, ogólnie to elo.
Ty masz ileś tam subskrypcji, ja tu mam kurde chyba dwie tylko na tym kanale.
Tak. I Paweł zacina coś, nie wiem, napisz w komentarzach, czy wszystko płynnie.
Ej, ale wiesz co? Na tym kanale jest jeden filmik, ale wiesz z jakiego sezonu? Z trzeciego, jak Seba nas zrobił wina.
No.
Z trzeciego sezonu. To jest jeden filmik na tym kanale, ale jak Seba nas zrobił wina.
Możesz wyjść, Piotr. Piotr, możesz wyjść, do ciebie napisał.
No, Paweł sam sobie wyjdź. W ogóle ścina Uromskiego czy nie?
Właśnie, napisz, czy ścina, czy coś. I się przestraszył jako motyl jakiś śmieszny. Strzela do mnie. Ale dostałem bombę.
Widzę. Ale bomby! Ale bez jakie bomby?
Na dachu jest jeszcze, na dachu jest jeszcze.
Dlatego takie bomby. A blisko jest jeden, ten na blisko jest trochę.
Tak.
Kurde, ale jakie bomby walą.
No i co? I co, no wychyl. Dobra, bana masz, chłopie. Dobra, Shadow Bobo nas podjeżdża. Chowaj się. I do boksa wejdź. Jest u mnie.
Ścianę mi zmienił. Ale dobra jest, ja pierdzielę. Ona ma już prawie, ona ma tą babkę chińską.
No, tak. O, Paweł wyszedł.
Co sprawdzić mi teraz w lobby?
Ale ta dostawa. Teraz czekaj, sprawdzę.
Jak coś to dałem tag internetowy na Piotr Burczyk, więc powinieneś tam gdzieś, nie wiem, zobaczyć na u siebie. A jeśli nie, to wpisz kanał... Czekaj. Nie, Piotr Burczyk będzie pisać.
Czekaj, wejdę ten.
Piotr Burczyk wpis.
O.
Chyba to będzie, nie?
Ale gdzie? Na YouTubie normalnie czy?
Nie wiem, na YouTubie, no.
Czekaj. YouTube. Chyba telewizja.
Sam sprawdzę jeszcze. YouTube.